Jest 8:55. Powoli wstajemy.
Pakowanie!
Pan nam zrobił kawkę.
Hi.
Morning. Sleep very well, thank you.
Bardzo spoko gościu. Okazało się, że grał w Wiedźmina 3. To mi się bardzo podobało. Także git. Marko jest spoko. Pozdrawiam cię, Marko. Jesteśmy w sumie w magazynie mebli. Ci gospodarze mają sklep z meblami i sobie nam pozwoli nam przetrzymać motorki tutaj w magazynie.
Ledwo co wyjechaliśmy, a już jest kolejna granica z Serbią tym razem. Krzysiu. Hello. Jesteśmy na drugiej granicy z Serbią już teraz. Hello. Kurwa, mam całe... Ja pierdzielę, zgniła mi skóra. Było najzimniej, jeżeli chodzi o tą wycieczkę, 7 stopni, kurwa, w deszczu. Moje lusterko to działa se tak, o. Więc jak chcę se telefon przestawić, to telefonem se można. Więc generalnie to zawsze jest tak, więc nie mogę kierunkowskazu włączyć, bo mam telefon. To lusterko wiecznie jedzie ze mną, o, teraz się zablokowało, wiecznie jedzie tak. I interkom mnie denerwuje, bo cały czas mi coś piko i mówi media connected.
Jezus,
Pranie wiesza.
A few moments later.
Dobra, jesteśmy w jakiejś restauracji gdzieś w Serbii. Jeszcze nie wiem gdzie, ale musieliśmy stanąć, bo no jest źle. Jest tragedia.
Jak będzie ostro, to umrę.
Tak, to jest bardzo intensywny smak. To ma lekki posmak przejrzałego sera właśnie, camembera, który leżał na piecu przez miesiąc. Lekki amoniak.
No jak to przetrwam dzisiaj, to przetrwam już wszystko. Koszulkę termiczną, dresy, muszę się przebrać przeciwdeszczówkę, bo dzisiaj pół dnia będzie padać, więc muszę się jakoś przebrać, bo jestem cały przemoczony, jest zimno strasznie. Dobra, jestem przebrany. Możemy lecieć stąd. Może będzie ciepło. Jest zajebiście w chuj! Jest zamknięta droga za nami i czekamy. Nie wiadomo, kiedy ją otworzą. Może kiedyś. Może przejedziemy. Szukamy jakiejś alternatywy. I tłumik mi śmierdzi. Znowu droga zamknięta. Dobra, więc zamknęli nam jedną trasę. Objechaliśmy ją offroadowo. Przejechaliśmy jakieś 10 km i zamknęli nam drugą trasę. Po małym offroadzie plasticzki się rozeszły. <laughs> Ale to trzeba wjechać znowu na offroad i to się znowu złączy. A i znowu nas dziś wyprowadziło w pizdu.
Włącz A właśnie, za szybko. A właśnie, za szybko.
Sytuacja nie jest ciekawa. Leżymy w Serbii. Dobra. No trzeba go podnosić. 3, 4. Jest jeden plus tego offroadu. Wysikałem się. O, o.
Do it like, do it like that. Do it like that. Do it like, do it like that.
Do it like that.
Teraz odrywamy te nasze ręce, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali.
Mam tak fioletowe ręce, tu <laughs> jakbym zbierał jagody. Jest 18:20. Jesteśmy dalej w Serbii. <laughs> Starajcie się tą Serbię omijać.
Jest dramat.
Ciśniemy na tą Chorwację, ale jest ciężko.
My chcemy po prostu do Unii.
<laughs> My chcemy do Unii. Jesteśmy dalej w Serbii. Generalnie jest masakra. Mamy jeszcze 2 godziny do granicy z Chorwacją. Non stop pada. Jesteśmy padnięci, ale adventure trwa dalej.
Halo!
Sorry.
You together?
Yes. Aj, musisz wrócić, Jurek.
God, please, no! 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 No!
Jesteśmy na trzepanku, na granicy. Pan trochę pospinany był. Bo się Jureczek nie zatrzymał. <laughs> Ale jest git. Jesteśmy już w Unii Europejskiej. I to jest bardzo duży plus. Nie chciałem nagrywać. Bo ziomek był pospinany strasznie i mógłby nam wdupić mandat. Więc nie nagrywałem, ale mam ujęcie, jak was sprawdzę. Jesteśmy już w Chorwacji i to jest bardzo duży plus. Nie pada, to też jest drugi duży plus. Trzeci to jest na moim akumulatorze w skuterze.
A ja mam akumulator na kablu.
Teraz tradycyjnie jest prawie 21, a my zawsze o tej porze szukaliśmy hoteli. I gdzieś tu przy granicy musimy w Chorwacji spać, bo jest 21. Jesteśmy przemoknięci. No i co chciałeś nielegalnie, kurwa, przewieźć?
Chciałem nielegalnie przewieźć, kurwa, cukier i kawę.
Pamiętacie, jak miałem zlicowane, czy odpadły mi plastiki od siebie?
Si Optimum Pride! Optimum Pride!
Proszę bardzo, naprawiły się.
21:41. Podjechaliśmy pod hotel, ale nie wiadomo.
Pod hotel Widmo.
Nie jest jakoś super duże, ale...
Dwie osoby max.
Jest radość! Dwie osoby max?
Adwenczur.
Dwie osoby max, czyli ja sam.
Przerąbane nosić wszystkie rzeczy, które ma się ze sobą na 9 dni. Sytuacja jest kurwa... Sytuacja jest zła. <sighs> O, nie zapowiada się dobrze. Dobra, się właśnie wykąpałem. Przebrałem i idziemy jeszcze na miasto. Co zjeść? Mam nadzieję, że się napić piwka, bo...
Jeszcze nie minęła 24, zawsze może się jeszcze winda spierdolić.
Damy wykowcić. To jest jak na Sienkiewce w Kielcach. Jurek ma drugi łokieć. Będziecie mieć kiedyś jakiś pomysł, żeby jechać do Serbii
Weź 20 metrów, rozpędź się i pierdolnij głową w ścianę.
i się zastanówcie jeszcze raz.
Jest lekka słoność w smaku.
Widzicie tą flagę? Jak widzicie tą flagę, to znaczy, że jest dobrze. Bo jest internet. Po tak ciężkim dniu w Serbii stwierdziłem, dobra, chcę sobie wziąć swój pokój w hotelu po to, żeby się móc wyspać, żeby nie słuchać Jurka, chrapania i tak dalej, i tak dalej. I co? I mam za oknem imprezę, nie? To nie usnę w tym pokoju, jak nie zabiję tego gówna, które jest na suficie. On na szerokim kącie nie wygląda tak groźnie, ale więc weźmiemy tego mojego przemoczonego buta. No i trzeba przydupić. Już nie wstanie.
A few moments later.
Witam, witam.
Witam, witam.
Chyba się wyspałem, więc chyba dobrze. Przeżyłem jakąś noc w tym hotelu. Teraz prysznic, śniadanko. Tradycyjnie koło 10 wyjeżdżamy. Dużo rzeczy mi już powysychało, <laughs> to jest dobry znak. Generalnie w tym hotelu czuję się jak na Titanicu z 1920 roku.
Przypomniało nam się Centrum Kultury w Jędrzejowie przed renowacją. Jest tu ostatni gość jeszcze. Jest szansa, że pan zapomniał, że trzeba stąd iść. Sytuacja jest taka, że nie doschły mi spodnie. Mam dalej je wilgotne. Rękawiczki są dalej też wilgotne. Dużo rzeczy mi już powysychało. Widzicie, jest zachmurzenie, ale nie przewidujemy opadów deszczu.
A few moments later.
Najważniejsza i najlepsza wiadomość dzisiejszego dnia.
Przypomniało mi się, jak wczoraj staliśmy już za tą granicą po tej akcji z tym debilem i Kuba szukał hotelu i mówi, ale bym się pierdolnął do wanny. I znalazłem taki hotel, taki jeden z lepszych.
Życie!
Let's go.
Dobra, jesteśmy na stacji. Nasz widok. Lepszego widoku ze stacji nie miałem. Wiecie, co jest najlepsze? Że przejechałem tym skuterem już prawie 3000, no 3000 km na pewno. I jeszcze go nigdy nie myłem. I się właśnie zorientowałem, dlaczego mi tak buty wczoraj przemykały. Bo mam chyba dziury w nich. No teraz jak myłem skuter, to już mi nogi przemokły. Bez kitu. Nawet nie wiedziałem, że on jest w takim dobrym stanie. Dobra, zrobiliśmy gdzieś postój na stacji. Gdzieś na Słowacji. Jest 16:55, więc idziemy jak burza. Git. Wreszcie dojedziemy do hotelu o jakiejś normalnej porze. Coś i wyciekło, ale nie wiem co.
Mechanik musiał czegoś wlać za dużo.
To jest inteligencja!
Jedzie jak szalony, to ja się nie dziwię, że coś kapie.
Adwenczur musiał być dzisiaj. 40 km przed destynacją nas złapał taki deszcz i to podwójny albo potrójny. Mam takie twarde suty <laughs> jak wentyle w starze. 210 km do Krakowa.
Nie jest potrzebne.
Jeszcze. Dobra, jesteśmy w ogóle, mamy apartamenty w, nie wiem jak to nazwać, centrum motocyklowe. Tu można kupić motocykle i to takie zajebiste i wszystkie.
Albo sprzedać swoje.
Jurek ma pokój z Niną. Adwenczur! Pokaż, jak się bawimy. Łap. Łapiesz?
A few moments later.
Zapowiada się piękny dzień.
Chciałem jeszcze pozdrowić Włodka Markowicza i Karla Paciorka. Ja zawsze do jedzenia ich oglądam. Pozdro, chłopaki.
Dzień dobry.
Przywitaj się z państwem, Adwenczurze.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Czas na pakowanie i lecimy. Po pierwsze to chciałem powiedzieć jeszcze, dobrze się zakłada suche rzeczy. Super buty, one się nazywają Adidas Adventure. Tutaj mają takie specjalne wywietrzniki. Tutaj jak widzicie one też mają taką specjalnie takie odchyły na gumie, po to właśnie, żeby jak najlepiej wentylować. Świeżość tego buta jest cały czas bardzo dobra. Także mega polecam. To może oznaczać tylko jedno.
Dojechaliśmy. Jesteśmy w Krakowie przy rondzie Matecznego. 9 dni temu wyjeżdżałem z tego miejsca. I teraz wróciłem. Jestem zajebiście zadowolony, ale jest mi po prostu przykro.